Cześć! Miło mi się z Wami zobaczyć po krótkiej przerwie. Dzisiaj prezentujemy Wam walizkę z narzędziami do gładzi. Walizka sprawi, że zarówno podczas pracy, jak i w warsztacie będziesz miał porządek. Dodatkowo walizka chroni Twój sprzęt przed uszkodzeniami, dzięki czemu zdecydowanie dłużej będziesz mógł cieszyć się i pracować na proponowanym sprzęcie. Gąbkowe wykończenie wewnątrz walizki zapobiega ukształcaniu się delikatnych ostrzy szpachli. Bogate wyposażenie zestawu pozwala nam na wykonanie gładzi bez dobierania dodatkowych narzędzi. Ostrza o grubości zero przecinek trzy milimetra idealnie nadają się do wszelkiego rodzaju mas dostępnych na rynku. System wymiany ostrza pozwala na zmniejszenie kosztów przy ewentualnym uszkodzeniu części roboczej. Walizka zawiera szpachlę z wymiennym ostrzem do gładzi w rozmiarach od dwustu do tysiąca milimetrów, adapter z wymiennym ostrzem do gładzi, aluminiowy dwumetrowy kij teleskopowy, a także wałek do gładzi dwieście trzydzieści milimetrów oraz szpachlę nierdzewną Silverline w rozmiarze sto pięćdziesiąt milimetrów. Walizka z narzędziami do gładzi to idealne rozwiązanie dla osób i firm, które planują lub zajmują się kładzeniem gładzi na sufitach i ścianach. Zapraszamy do polubienia, komentowania i udostępniania filmików. Walizkę z narzędziami do gładzi kupisz w Suwałkach w Majster Centrum Narzędziowe przy ulicy Raczkowskiej sto pięćdziesiąt jeden. Serdecznie zapraszam.